Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO. A dzisiaj zrobimy coś wyjątkowego, ponieważ stworzymy gyma z eeveelucji, czyli wszystkich ewolucji eevee, począwszy od pierwszej formy przez wszystkie żywioły z pierwszej i z drugiej generacji. I w tym odcinku biorą udział konta widzów, które wybrałem na grupie Trenerzy Rukiego oraz na fanpage'u. Także jeśli chcesz zostać pozdrowiony w następnym odcinku i wziąć właśnie udział w takiej akcji, to zapraszam cię na grupę oraz na fanpage, wszystkie linki masz w opisie. No i generalnie, jeśli chcecie więcej tego typu odcinków, to zostawcie łapę w górę. Także nie przedłużając, zaczynajmy. No i już na miejscu. W sumie wpadłem na taki pomysł, żeby teraz w najbliższym czasie zrobić jakiś Q&A, czyli odcinek, w którym zadajecie mi pytania, a ja na nie odpowiadam. Jeśli chcecie coś takiego, to zostawcie dużo łapek w górę, jak będę wiedział, że są te łapki, będę wiedział, że chcecie coś takiego. Bo w sumie teraz mnie taki pomysł naszedł. A tymczasem bierzmy się do roboty. A my mamy, kochani, tutaj taki gym czerwonych, który jest generalnie levelu, uwaga, drugiego. I mamy jednego Pokemona, także bardzo łatwo nam będzie go tutaj odbić. Akurat jest to ewolucja eevee ognista, czyli flareon. Także tutaj takie troszkę nawiązanie, koledzy z Valoru nawiązali do dzisiejszego odcinka. A mamy tutaj koło gymu również ciekawe Pokemony, bo mamy na przykład Pineco, który jest jednym z moich ulubionych Pokemonów. Dałem mu już tutaj malinkę przed nagraniem. Spróbuję tutaj Excellenta trafić, bo ostatnio mam 99% skuteczności, ale jak nagrywam to... Ale zobaczcie, normalnie akurat musi skakać, jak ja chcę Excellenta. No zobaczcie, znowu. Nie skacze, chłopie. Masakra. Pff. To jest tak, że ostatnio mam z 95% skuteczności z Excellentami. No co za twardy zawodnik. Ale jak nagrywam, no to generalnie ciężko mi trafić te Excellenty. Zobaczmy jakie IV, bo to jest pierwsza forma. Ło, panie! 90 do 100% IV, czyli całkiem opłacało się tego Pokemona łapać. Co tu jeszcze ciekawego mamy? PG. W ogóle pokażę wam zaraz, ile mam candy, tylko złapię te dwa PJ-e. W ogóle jakie ten ma strasznie bycze CP, no zobaczcie, 422. Chyba jakiś wypasiony PJ strasznie musiał być. No będzie ciężko tego pana złapać. Ten pan to chyba się tak łatwo nie podda. Bez malinki nie ma szans i chyba trzeba mu będzie Greata trafić. Ale na PJ-u to jest w sumie masakra, bo... Na PJ-u... O, Greatik. Na PJ-u ja Excellentów niestety nie potrafię trafiać. Wszystkie Pokemony, tylko nie PJ-e. O, Ditto to jest! <gasps> Jaki on jest wymaksowany! Ale będę miał mocnego Ditto. Pierwszy raz będę miał takiego mocnego Ditto. W ogóle chyba pierwszy raz w życiu takiego mocnego PJ'a widzę, a tu jeszcze Ditto. 530 CP i teraz módlcie się o dobre IV, bo zobaczcie, ile mam candy. Uwaga, proszę, bez of them. No nie. Dlaczego ja nie mogę dobrego Ditto trafić? Ale ten ma przynajmniej dobre CP. Jak się kiedyś nauczę strzelać na PJ jak Excellenty, to będę zadowolony. A tymczasem dobra, złapane oba PJ i zobaczcie, ile mam CP do tego skubańca. Właściwie candy, nie CP. Mam 2035 CP, możecie się pochwalić waszymi candy do PJ'a. A tymczasem nie widzę większej ilości dobrych Pokemonów, także odbijemy tego gyma. Nieobliczalny tutaj widzę jest kolega, więc nieobliczalnemu koledze damy Gyaradosa, bo Gyarados też potrafi być nieobliczalny, jak w zasadzie z hydropompy. Także pociśniemy go tutaj Gyaradosem.
I teraz hydropompa. Gym porobiony tutaj na jeden raz, no bo był tylko jeden Pokémon. Wrzucimy sobie teraz tutaj eevee 810 CP, bo jest to moja najlepsza Eevka. Nie wiem, czy ona nie jest tutaj padnięta za przypadkiem, więc zobaczymy po CP. I zobaczmy jeszcze, czy w potkach jej nie ma za przypadkiem, bo prawdopodobnie jest, dokładnie tak. W sumie ta Eevka bardzo ładna mi się trafiła, 810 CP jak na eevee to jest bardzo dużo. No i wrzucamy ją do gymu i teraz będziemy ją w cudzysłowie gnębić, ponieważ będziemy na niej podbijać gym. A musimy wbić dzisiaj szósty level, żeby móc wrzucić wszystkie ewolucje eevee w Pokémon GO, ponieważ są jeszcze inne ewolucje, takie jak roślinna ewolucja, czyli Leafeon, Glaceon lodowa oraz już w dużo dalszych generacjach jest jeszcze typu Fairy, czyli typu wróżkowego, która nazywa się Sylveon. A my stworzymy gyma z samych eevee, wszystkich ewolucji, jakie są dostępne w Pokémon GO, ponieważ po pierwsze będzie to epicko wyglądało, po drugie obalimy mit, który głosi, że jak stworzy się gyma ze wszystkich ewolucji eevee, które są dostępne na ten moment w Pokémon GO, to koło takiego gymu zrespi się nowa ewolucja eevee, której jeszcze nie ma w Pokémon GO do zdobycia, czyli chociażby Leafeon, Glaceon, ale ogólnie przyszliśmy się tutaj dobrze bawić, także z kolegą podbijemy gyma. Kolega nie chce się ujawnić, ale jest chętny do pomocy, także nie zejdzie nam długo. Więc mamy tutaj pierwsze konto, 26 level, Adrian Grabowski, którego serdecznie pozdrawiamy. Oferuje nam takie ewolucje eevee jak wszystkie ewolucje eevee z pierwszej generacji oraz, o ile jest jakieś oraz, <laughs> a są, dobra. Mamy też ewolucję z drugiej generacji, ale ja myślę, że wrzucimy tutaj od kolegi najlepszą ewolucję, jeśli chodzi o CP, czyli jego Vaporeona. I zobaczmy, jak na ten moment wygląda właśnie Gym. Wygląda on tak, moja FK 810 CP oraz jego Vaporeon, <laughs> który jakimś cudem już obronił Gyma sekundę po wrzuceniu go do gymu. To jest dopiero skubaniec, groźny, dużo ma czarnego podniebienia. To też on broni Gyma nawet bez walki. A my przechodzimy do kolejnych kont. Kolejne konto, tym razem 27 level i gracz o niku Blazejolo, <laughs> czyli po prostu Błażej Glanowski, który z tego co pamiętam oferuje nam wszystkie ewolucje eevee, ale to za chwilkę zobaczymy. I dodamy tutaj do gymu tego kozaka, 98% IV, 2500, tfu, 2058 CP. No takiego Jolteona to ja bym chętnie chciał. I zobaczmy na to. Mamy bardzo wysoko podniesioną eevee. Mamy mega bardzo dobrze podniesioną oraz dobrym IV Jolteonę. <laughs> <laughs> Oraz Vaporeona 2500 CP, który <laughs> broni gymu bez walki. <laughs> Także drużyna marzeń. Kolejne konto, czyli samotny trener, a właściwie Michał Mielczarek, który jak widzicie już tutaj chodzi sobie z kumplem Espeonem, więc tutaj jest znak, że z tego konta pasowałoby wrzucić Espeona. I teraz pytanie, jakie CP ma jego Espeon? Więc jedziemy po prostu na sam dół, bo Espeon jest drugiej generacji ewolucją. I uwaga, 713 CP. Niestety Buddy Pokemona nie możemy wrzucić, więc będziemy musieli tego Espeona zdjąć mu z Buddy. Swoją drogą to jest chyba moja ulubiona ewolucja eevee. I uwaga, dajemy mu tutaj Pidgeota, no też ładny Pokémon. <laughs> I teraz trochę jeszcze bardziej osamotnimy tego samotnego trenera, bo jego ulubiony Pokémon musi zostać w gymie niestety. Także hello darkness my old friend. I wrzucamy Espeona. Ten Espeon niestety ma mniejsze CP niż nawet moja eevee, więc będzie na sajpierw. A nasz gym jak na razie prezentuje się tak. Espeon, Eevee, Jolteon oraz Vaporeon, czyli brakuje nam jeszcze dwóch ewolucji eevee. Kolejne konto pochodzi od trenera z Zimbabwe. Ej, czemu on ma ręce założone? Stary, jak ty to zrobiłeś?
On trzyma Togepi, ale się nie załadował.
Aha, bo on trzyma baby Pokemona, a się nam jeszcze nie doczytał. Z tego co tutaj zobaczcie. A już myślałem, że ma tak założone ręce. Ej, to kozacko wygląda, kurde. I ktoś w ogóle Gyma nam klepie, więc od razu tutaj mam nadzieję, że nam nie zbije tego Gyma, bo będzie masakra, także musimy się szybko tutaj dorzucać. Ustawimy sobie szybko tutaj po numerku z Pokédexa i wrzucimy Espeona, ponieważ ten trener deklarował się, że ma wszystkie ewolucje eevee. Przepraszam, Umbreona, bo Espeona już mamy w gymie. I jest nasz Umbreon, mega bardzo dobrze podniesiony. Znaczy, co ja gadam, w sumie nie jest dobrze podniesiony. Mam nadzieję, że nam nikt tutaj nie sklepał levelu gyma. No, na szczęście nie sklepał nam. I tak wygląda gym. Espeon, Eevee, Umbreon, Jolteon, Vaporeon. Czyli brakuje nam tylko jednego Pokemona. Możecie pisać w komentarzu jakiego. A my pozdrawiamy Kubę Itczaka, który użyczył nam właśnie konto. Co jest?
Gra crashnęła.
I gra crashnęła.
Polecam.
Artur Boruc.
Bo tu naród.
<laughs> I ostatnie, bardzo legitnie wyglądające konto, które pochodzi od Mateusza Tepera, który ma chyba też wszystkie ewolucje eevee, ale nam potrzeba tylko Flareona, a Flareona o dziwo ma jednego tylko. <laughs> To jest trochę śmieszną sytuacją, jak się ma 20 Tyranitarów, <laughs> no to jeden Flareon to trochę śmiesznie i kiepsko, co nie? A my mamy już cały kompletny gym, jeśli chodzi o wszystkie ewolucje eevee w Pokémon Go dostępne dotychczas. Tak wygląda cały gym od podstawy. Mamy Espeona, Eevee, Umbreona, Flareona, Jolteona oraz na samej górze Vaporeona. I teraz wyjdziemy z gymu i zobaczymy, czy zgodnie z legendą zrespi się jakakolwiek ewolucja inna eevee z przyszłych generacji, czyli Leafeon albo Glaceon. I uwaga!
Jak na razie czysto. <laughs> Czyli mit obalony, no chyba że naciśniemy na tą iwkę, a ona ewoluuje nam. Uwaga. Nie ewoluowała nam, ale ma dosyć ładne CP. Ale nie będziemy jej łapać. W ogóle zobaczmy Pokédex tego gracza, bo aż mnie to ciekawi. O Jezu, 227 Pokemonów widzianych i złapanych. Co on wszystko złapał?
Tak.
Wszystko? Był nawet w Azji. Uuu, kurde, światowiec. Ty, a Mewtwo nie ma? Legendarnych ptaków nie ma? Co to ma być? Trochę mu brakuje. Wow! Jaka burza. Poproszę o replay. Także to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę. Śledźcie również fanpage'a oraz grupę, gdzie będę zapowiadał takie akcje. I może to właśnie twoje konto wybiorę i pozdrowię na odcinku. Mam nadzieję, że na tym odcinku bawiliście się równie dobrze jak ja. Rozwalmy system łapkami w górę, jeśli chcecie Q&A w najbliższym czasie. A tymczasem ja uciekam, widzimy się w komentarzach na dole na grupie Trenerzy Rukiego, na fanpage'u. A tymczasem uciekam, trzymajcie się. <laughs> Trzymajcie się, cześć.